Trzeba rowerek momentami prowadzić, ale jest po prostu cudownie. Zobaczymy. Jako ciekawostkę tylko powiem, że goprowcy dali mi swój numer i prosili, że jak będę na szczycie, to żebym im zrobił zdjęcie, bo nie wierzą, że wyjadę. Pierwszy raz jestem, można powiedzieć, w drodze na Turbacz. Jestem zachwycony przyrodą tutejszego parku. Oczywiście można zastanawiać się nad rozwagą wędrowca, który z takim rowerem, w takich butach idzie na Turbacz. Ale nie czuję się żółtodziobem i mam wielki szacunek i respekt dla przyrody. I mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, że się zakończy dobrze. Tamten domek na dole to jest Turbacz, a tutaj te góry to z tyłu to Tatry oczywiście. Nie wiem, czy będzie widać, spróbuję zbliżenie. Przepiękny widok. I znowu przepiękna panorama gór. Co prawda zdecydowanie droga nie dla Kubusia w tym zestawieniu, ale co to? Przepięknie. Piękne widoki na Gorczański Park. Krajobrazowy, już teraz dróżka jest dużo, dużo lepsza. Także się jedzie. Się jedzie. No trzeba troszeczkę zdobywać, ale oponka z niej służy. Ale po prostu jest przecudownie. Nie wiem, wiecie, to są po prostu prezenty szefa. Bo po pierwsze to, że się udało wjechać dzisiaj na ten Turbacz, to już było coś wielkiego dla mnie. Po drugie pogoda i wiatr, a po trzecie czasami jak jadę tutaj tymi rejonami takimi leśnymi, błotnistymi, <laughs> mam fajnego kleksa na nodze. Nie wiem, czy będzie widać, ja nie będę pokazywał. W każdym bądź razie jak tak jadę sobie, to sobie myślę, że po prostu jest cudownie. I wczoraj napisałem artykuł o tym, żeby po prostu wychodzić z domu i szukać różnych wrażeń. I właściwie dzisiaj, kiedy podejmowałem tą drogę i to wyzwanie wjazdu na Turbacz, to właściwie mi się wydawało, że nie ma sensu. Tym bardziej jeszcze po rozmowie z ratownikami. Natomiast no, Natomiast no co tu dużo mówić. Fajnie, po prostu fajnie i to naprawdę się cieszy. I chciałbym, żeby tutaj była moja żona, moje dzieci, żeby byli moi rodzice. Chciałbym, żeby był Grzesiu, żeby był Waldek, żeby byli inni, którzy jeżdżą na rowerach. No ale się tak nie da. Natomiast no, mogę powiedzieć jedynie ze swojej strony, że wyjedziecie na Turbacz, ale się przygotujcie. No nie jedźcie na cienkich oponach, bardzo was proszę. Nie jedźcie na cienkich oponach. Najlepiej weźcie sobie fulla, niekoniecznie elektryka, ale fulla z grubą dętką, albo jeśli bierzecie gravela, to weźcie dętkę 45, ciśnienie 1,5, 1,8, przełożenie z przodu 31, z tyłu 40 i wtedy śmigacie. Choć i tak gwarantuję wam, że wszystkiego nie wyjedziecie, bo są takie nachylenia gdzieniegdzie, że trzeba iść, bo spadniecie z roweru, po prostu. Ale no cóż, no dzielę się z wami tym wszystkim, a pewnie przyjdzie co do czego i będę składał film i znowu będę patrzył na tą facjatę, będę słuchał tego, o czym teraz mówię i co nagrywam i nie będzie mi się podobało. No. Tak wygląda jazda chodnikiem. Jest naprawdę lightowo i tutaj już nie ma, że tak powiem, nic błota, nie ma żadnych przeszkód, jest tylko delikatny szuterek. To już jest po prostu autostrada w tym momencie. Ale no co? No po prostu, słuchajcie, no pięknie, no kurde, przyroda, spokój, cisza, no po prostu, no, ja nie wiem, no po prostu trzeba jechać i jechać i jechać. I muzyka. A to już zjazd i droga prowadząca do Obidowej. Z widokiem jeszcze na las, na Gorczański Park. I po rozmowie z goprowcami, czyli panami, którzy pracują w Górskim Ochotniczym Pogotowiu Ratunkowym, trzeba powiedzieć sobie jedno, że gorce są trudne. Jeśli wybieracie się rowerem, to przygotujcie rower, przygotujcie nogę, przygotujcie siebie. A teraz jeszcze parę tych ujęć. Jest co jechać w dół.